Teraz nagrywam na kanał Lejdis. Tak to mogę, jeśli będę chciała, znaczy no, <laughs> nie to myślałam, żeby to jest dla jaj.
Ale moja ulubiona aplikacja, nie, ja w to wierzę, że ja będę rozmawiać z moim kotem.
Ale wiesz, że koty to słyszą i one wiecie, co?
No koty patrzą, koty cię rozumieją, tak.
I szukają, gdzie jest ten kot, gdzie jest ten kot, a to telefon. Cześć, witajcie na kanale Lejdis.
Dzisiaj zrobimy My Phone Tag. Zapraszamy!
Widać, mamy telefony.
Ja mam iPhone'a 7 i historia z tym akurat iPhone'em jest taka, że miałam w styczniu urodziny i chciałam na urodziny dostać małą patelnię, ponieważ codziennie robię sobie na śniadanie jajecznicę z dwóch jajek.
No więc ja mam iPhone'a 7, nie wiem, kupiłam go w sumie, bo miałam iPhone'a 5 i mi się już po prostu rozwalał, tak że nie dało się z niego korzystać, a akurat ten był w jakiejś takiej dosyć dogodnej dla mnie umowie, więc go wzięłam, no bo ja dosłownie nie korzystam z niego aż tak dużo, ale nie lubię, jak coś mi się zacina po prostu.
Ja z kolei mam LG Nexus, który jest zrobiony w, powiedzmy tak, kolaboracji z Googlem.
No i dostałam tę patelnię i grzebałam w tym prezencie i okazało się, że jeszcze dostałam iPhone'a 7. Dziękuję, <laughs> koniec historii.
I telefon ten kupiłam dlatego, że mój ojciec ma bardzo podobny, jakby poprzednią wersję tego telefonu i postanowiłam, że mi się bardzo podoba.
Ja właściwie zawsze miałam telefon z Androidem i zawsze było tak, że po jakichś 4-5 miesiącach, no maksymalnie 6, zaczął się zawieszać.
A iPhony mają to do siebie, że po prostu się kompletnie nie zacinają i działają ci naprawdę sprawnie, płynnie i wszystko możesz od razu zrobić, nie musisz czekać 5 minut, aż ci się załaduje jedna aplikacja, więc myślę, że to dlatego.
U mnie typowo gimbusiarsko, że tak powiem, <laughs> iPhone 6s. A chodzi o to, że zawsze chciałam właśnie mieć tego iPhone'a. To było zawsze po prostu marzenie każdego dziecka. Chyba wydaje mi się tak, przynajmniej u mnie tak było.
I stwierdziłam, że ile razy mogę zmieniać na Androida, przejdę na iOS-a i właśnie dlatego wybrałam iPhone'a 5S. No i póki co naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, mam go 4 miesiące.
Powiem wam, że przesiadka z Androida wcześniej na iPhone'a to była jednak duża, duża rzecz.
No.
Poza tym, no nie ukrywajmy się, wszystkie blogerki, wszystkie vlogerki mają iPhone'a, to nie mogłam się jakoś <laughs> wybijać tutaj, więc...
A jeżeli chodzi o mój telefon z zewnątrz, to mam takiego case'a marmurkowy, tumblerowy <laughs> oczywiście.
Albo nie noszę case'a, albo noszę taki bardzo cieniutki silikonowy, bo mam wrażenie, że ten telefon jakby jest cieniutki, nie chcę go pogrubiać case'ami.
Telefon przyozdabiam różnymi naklejkami, gdzie znajdę na jakichś imprezach, albo po prostu ktoś mi, jakiś mój koledzy artyści mi dają.
Ja mam taki problem dlatego, że dla tego telefonu prawie nie istnieje case'ów.
Więc mam jeden stan umysłu, mam różdżkę, którą wzięłam chyba od jakiejś koleżanki, mam Monalizę, który jakby koleżanki robi naklejki.
Nie ma takiego wyboru jak na przykład na iPhony czy nawet na Samsungi.
Więc na razie nie mam case'u.
Pamiętam mój pierwszy iPhone, to ja w ogóle miałam całą kolekcję case'ów, taki, sraki, owaki, wydawałam strasznie duże pieniądze na te case'y. A z każdym kolejnym telefonem tak sobie mówiłam, dobra, przestań.
Ja mam taki case, który zasłania tutaj, że jest jabłuszko, więc żeby nie było takiego szpanu, jak jadę, często poruszam się niestety komunikacją miejską, więc no wtedy jest pewne ryzyko, że stracę ten telefon. Dlatego lepiej to zasłaniać.
Po bokach jest biały, bardzo się brudzi i muszę go ciągle czyścić, ale poza tym to mam jeszcze wiele case'ów.
Bardzo ładnie.
Ale planuję znaleźć jakiś bardzo porządny i bardzo ładny.
Na tapecie mojego telefonu jest Nowy Jork i zachód słońca, a Nowy Jork dlatego, że uwielbiam to miasto, mimo tego, że nigdy tam nie byłam, ale myślę, że w najbliższym czasie się tam wybiorę, a już nawet zgasło.
I było to na jakimś lumpeksie albo vintage shopie. I jest tam napisane Fight Trump and start a punk band today. Czyli właśnie walczcie z Trumpem i załóżcie dzisiaj już zespół punk rockowy, punkowy.
Ja mam tapetę, która w sumie będzie pasowała do twojego case'a.
O.
Ja mam czarny marmur.
<laughs>
Ja mam na swojej tapecie, na zablokowanym ekranie swojego pieska.
No, jaki słodki.
No.
Zaczęło się od tego, że w liceum szukam jakichś tam obrazków mojej ulubionej postaci bajkowej, Arielki. I trafiłam właśnie na... To nie jest akurat Arielka, to jest no jakaś po prostu inna grafika, ale ta dziewczyna, ona ma ksywę Loisz, odkryłam ją na DeviantArcie i powiedzmy od 10 lat na tapecie zawsze telefonu mam jej grafiki.
Nie, po tym filmie będzie stwierdzenie, że jestem Tumblr girl. Tutaj relationship goals, Tumblr. <laughs> Tak bardzo.
A takie bardzo słodkie. Mhm.
Tak.
Bo jeśli chodzi o ten ekran, to nie ma tutaj żadnej filozofii. Ja po prostu <clears throat> zawsze, kiedy mam nowy telefon, to szukam sobie jakichś gotowych tapet na tło i wybieram tą, która najładniej się komponuje z moimi aplikacjami. I w tym przypadku to były właśnie te truskaweczki i dlatego są.
O!
Ojeju. <clears throat> Ja mam 1181.
No to ja cię przybiję, mam 2757.
Ja mam około 700 zdjęć z kamery, ponieważ używam ten telefon tylko od pół roku, ale to tylko zdjęcia. A jeszcze są obrazki i jeszcze są zdjęcia, które jakby w innych programach zostały opracowane, jakoś tam obrobione i zapisane w innych folderach, więc myślę, że tak będzie około 1000.
Ja mam 3317 zdjęć, z czego 606 to są same selfie. No bo wiadomo, no, <laughs> typowa blogerka, wszystko fotografuję.
No.
Nie wiem, kiedy ja zrobiłam tyle zdjęć.
Nie czyściłam telefonu już bardzo długo i dlatego tyle się zebrało.
No ja
Ja mam na swoim telefonie 3031 zdjęć.
Głównie moje zdjęcia to są screeny autobusów i wszystkiego, jak mam dojechać, szczerze mówiąc. Więc jakby wszystkie staram się też przegrywać na komputer, żeby jakby ktoś ukradł albo coś w tym stylu, żeby nic się z tym nie stało, bo moja pamięć backupowa jest już zapełniona, więc jakby straciłabym wszystko, gdyby coś mi się więcej z tym stało.
Aha.
To moją ulubioną aplikacją jest chyba Filmweb, chociaż nie działa aż tak dobrze, więc ja częściej też nawet stronę sobą odwiedzam, ale Filmweb i Instagram, myślę. Tak, bo ja w sumie nawet nie mam za dużo aplikacji. Mam jakiś bank, Filmweba, Lightmeter do zrobienia sobie zdjęć analogiem.
Bang brzmi ciekawie.
Tak, znaczy no, że mam po prostu, że mogę sobie sprawdzić na koncie, no nie ile mam pieniędzy, tak na cały czas.
A, bank! Słyszałam bang.
Nie, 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 nie.
Najczęściej korzystam z Shazam, bo tyle razy słyszę jakąś fajną piosenkę, a bardzo często nie mam pojęcia, jaki to jest tytuł.
Ja mam taką bardzo ciekawą aplikację, która jest bardziej dla rozrywki, tak powiedzmy, która nazywa się Art Challenge.
Chyba najczęściej korzystam ze Spotify, szczerze mówiąc, bo ja kocham słuchać muzyki, więc Spotify, Filmweb i Instagram to są moje top.
Używam przede wszystkim Pinteresta w każdej <laughs> swojej życiowej sytuacji, kiedy mam iść na paznokcie, kiedy remontuję pokój, kiedy nie wiem w co się ubrać, jak się spakować, no po prostu tak.
Bank inspiracji.
I na przykład wyskakuje ci taki obraz, jakiś malarski, tak? Powinieneś zgadnąć, kto jest autorem tego obrazu. I ja tak sobie lubię bawić się, kiedy jedę do pracy albo kiedy stoję w kolejce.
Moja absolutnie ulubiona to jest Evernote. Robię tam wszystkie notatki i tam mam naprawdę wszystko. I gdyby ta aplikacja mi się wykrzaczyła, to i po prostu usiadła, zaczęła płakać i nie wiedziała, za co się zabrać. Wszystkie scenariusze do vlogu, wszystkie jakieś notatki, coś mi wpadnie, jadę autobusem, jadę. I to też jest fajna aplikacja, że mogę sobie synchronizować pomiędzy urządzeniami.
No z komputerem, no nie można też to wiem.
Tak, że pracuję, coś mi się przypomni, wpiszę sobie na komputerze, przypomni mi się coś w autobusie, to sobie właśnie na iPhone'ie albo na iPadzie.
Korzystam z aplikacji EveryTap, ona się nazywa i korzystam z niej, kiedy jestem w Warszawie.
Największy nacisk stawiam mimo wszystko na social media i po prostu Instagram w centrum wszystkiego. Ale mam jeszcze jedną fajną grę. Nazywa się World Chef. I słuchajcie, tutaj prowadzicie swoją restaurację. I po prostu, no jak się zaraz załaduje. I gra jest cudowna. Zżera czas masakrycznie, ale uwielbiam coś takiego i po prostu ekspię bardzo.
Kolejna ulubiona to już z mojej działki, MyFitnessPal. To jest aplikacja, w której sobie zapisuję, co jem w ciągu dnia, żeby sobie policzyć kalorie, makroskładniki, no bo pilnuję tego. To bardziej teraz, kiedy jestem na redukcji.
To jest aplikacja, w której mamy jakby kody rabatowe do różnych restauracji. Możemy wpisać lokalizację, wykazuje nam, gdzie w pobliżu jakie są restauracje. Możemy zbierać punkty za na przykład zjedzenie czegoś. Uzbierane punkty dają nam darmowe danie i tak dalej, i tak dalej. Cała machina. Bardzo fajna aplikacja, jeśli mieszkacie w dużym mieście, to jak najbardziej polecam.
Moja ulubiona ostatnia aplikacja to jest aplikacja SŁOWNIK kocio-ludzki.
Co?
Dla tych, którzy chcą zostać na przykład właścicielem własnej restauracji, to jest dobra praktyka.
Oczywiście.
I co mi powie kot i on mi potem tłumaczy, tylko że wyszło na to, że moje koty cały czas tylko mówią, że chcą jeść.
<laughs> Ale super, serio?
Liczyłam na to, że... To są niby jakieś...
Ty, ja sobie zawsze ktoś...
Teraz nagrywam na kanał Lejdis. I teraz tłumaczenie na koci. Human to cat.
Ale super, serio, moja siostra się ostatnio wprowadziła z dwoma kotami, mam teraz 3 i ja z nimi nie wytrzymuję.
A czy wiesz, że to jest...
Cicho, cicho, ja w to wierzę, koty naprawdę.
No cicho, no...
Czekaj, koto słownik, czy jak...
Cat to human. Dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, z jakich aplikacji wy korzystacie. A jeśli chcecie więcej jakichś takich fitnessowych porad, to zapraszam na mój kanał bicic.pl. Na dole znajdziecie link.